Nazywam się Klaudia Arasimowicz, jestem uczennicą w klasie drugiej w trzecim liceum ogólnokształcącym w Suwałkach. Dziennikarstwem zaczęłam się interesować już nawet w gimnazjum, zaczęłam od redagowania gazetki szkolnej, a ten projekt właśnie, dzięki temu projektowi moja wiedza na temat tego kierunku znacznie się poszerzyła, tak? I uczestniczyłam w wielu spotkaniach, w wielu warsztatach na temat tego kierunku, ale też również dotyczących mediów. W naszej szkole było też organizowane jedno spotkanie z panem Jakubem Mikołajczukiem, które właśnie moja klasa pomogła skorzystać właśnie. Dzięki niemu dowiedzieliśmy się bardzo interesujących rzeczy na temat dziennikarstwa i tego właśnie zawodu. Pan Mikołajczuk właśnie powiedział też wiele anegdot związanych z tym zawodem. Jeszcze bardziej uświadomiłam sobie, że dziennikarstwo to naprawdę jest coś ciekawego, tak, co można naprawdę w życiu robić. Ogólnie cały projekt jest naprawdę bardzo, bardzo fajnym tak zdarzeniem, bo tak samo właśnie ludzie, którzy się interesują tak samo jak i grafiką, i dziennikarstwem, to mogą bardzo dużo skorzystać, ale także właśnie uczniowie na przykład z mojej klasy, właśnie, którzy trochę odlegli się są od właśnie tych zainteresowań, naprawdę mogli dużo, wiele rzeczy się nauczyć. I także jest to bardzo też fajny sposób na spędzenie też wolnego czasu, tak? Bo były organizowane różne warsztaty. I tak samo poznaliśmy wiele różnych programów, wiele różnych technik na temat mediów. Chciałabym, żeby w ogóle jeszcze więcej było organizowanych takich spotkań, takich projektów, bo naprawdę dla młodzieży jest to bardzo przydatna rzecz, tak? I że oby więcej takich spotkań.